Siemano, witam w kolejnym słonecznym dniu rano. Kochani, dziś taka będzie tematyka ogrodnicza. Ogrodnika prątnietyka. <laughs> Nie, to była elektryka prątnietyka. I teraz tak, wiele osób pytało w komentarzach, jak również na grupie, jak tam było z tym kurnikiem, potem z tym czosnkiem, żeby pokazać coś właśnie w tematyce tej warzywniczej, ogrodniczej. Więc ja jestem w ogóle z zawodu ogrodnik, jak już ktoś jeszcze nie wie, bo tam też wspominałem przy właśnie czosnku, że taki oto wyuczony, wyuczony, no, wyuczony zawód mam. I teraz tak, co my tu mamy? Mamy nasz warzywnik. Wszystko jest teraz strasznie drogie, to jest jedno. Drugie jest to, że mieliśmy ten obszar, przejdziesz może tym telefonem, on ma dwanaście i pół na trzydzieści sześć ten prostokąt, niewykorzystane. I tak, tu mieliśmy psy, bo kto nie wie, mieliśmy hodowlę bernardynów. E, tamten pies, który jest w tym pierwszym końcu, który jest zamknięty, dlatego żeby nam tu nie przeszkadzał podczas nagrywania tego filmu, to jest stuprocentowy Bernardyn F C I. To nie jest jakiś moskiewski, tak jak się ktoś zapytał. Więc Gifciu, który tam właśnie tak wychylił sobie głowę i, i sobie leży w tym słoneczku, to jest Bernardyn. Do tego czempion Polski i jeszcze reproduktor, więc jakby jakaś pani Bernardynka z uprawnieniami była chętna, zapraszamy. Dobra, do rzeczy. Chodź może pod te, tak jak widać, te nasze warzywa są w tych skrzyniach, czyli te grzędy podwyższone tak zwane. Dużo lepiej jest to w pielęgnacji. No dużo. Ja z tych, z tego, z tych skrzyń, które tu są, no to jedyne co to zrobiłem te skrzynie i e, ja posadziłem czosnek, który widzieliście już tam na dwóch filmach, o, jak był w wielodoniczkach i potem na miejsce stałe, czyli tak jak tu widać, no i truskawki, ale to może tak. Czosnek, no to widzieliście, on trochę tutaj dostał w dupę, bo tak naprawdę dopiero dzisiaj jest drugi dzień takiego fajnego ciepła. I go tu troszkę, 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 ale to jest, to jest chyba nic, nic mu się nie stanie. Odmiana polska Jarus.
Wyplewiłeś ładnie, widziałam.
Wyplewi-, zleciłem wyplewienie pewnej osobie, więc wykonała to, sprawdzę za chwilę jak, czy w ogóle yy, jeszcze nie odbierałem tej roboty, więc za chwilę muszę to odebrać. Tu jest skrzynia metr dwadzieścia pięć na dwa i pół z płyt O S B. Najprostsze, takie najszybsze. Od spodu jest agrowłóknina, tak jak widać, żeby oddzielić to, co tu jest, od tego, co jest wsypana. Jest to zwykła ziemia ogrodowa. Dobrze powiedziałem? Ogrodnicza? Ogrodowa? O! I teraz tak, co my tu mamy? Tu jest rzodkiewka. Dwa rzędy tej zielonej. A tu są miecz?
Mm.
Będę się dopytywał, bo co to jest tutaj?
No spójrz.
No co, to, to...
Z warzywnictwa nigdzie nie byłem do...
Sałata.
Sałata, od razu wiedziałem. I do tego mamy siedem rządków buraczków ćwikłowych. Więc będę...
I.
No a to jest... To o tym mówisz?
Mhm.
Koper? Koper, od razu wiedziałem.
Brawo.
No bo to takie małe, to nawet tam nie widać. Ja nie wiem, czy sadziłaś, wiem, że żarówki gdzieś sadziłaś, trochę budyniu.
No wschodzi dopiero.
E, to w tej skrzyni właśnie mamy to. siedem rzędów tego buraczka, rządek kopra, koperka, koperku <laughs> i dwa rzędy rzodkiewki.
Kopra.
Rzodkiewka i rukola już są nawet konsumowane z tego naszego ogrodu. Więc dalej. Tu jest właśnie ta wspomniana rukola, która smakuje sto razy lepiej niż sklepowa. To jest też koper? Nie. Koper? Tu mamy koperek, tu i tu. Cebula, to jest akurat była dosadzona, bo ciężko było przez moment w naszym wielkim mieście nawet kupić taką cebulkę, dymkę do wsadzenia. Tu jest koper kolejny. Szczypiorek, tak?
Mhm.
No, szczypiorek, wiedziałem. Szczypiorek. Tu jest rzodkiewka. Rzodkiewki z tego rzędu zostało tyle. Ja jej nie będę jeszcze wyrywał, ale pokaż, przybliż się, pokaż jaka jest ładna. Nie wiem, będzie to widać? Ja to sobie odkryję. Jak buraki, dosłownie. Taka rzodkiewa, że o mój Boże. Dalej jest sałata kolorowa, czerwona, zielona.
Zjedzona przez ślimaki.
Zjedzona przez ślimaki, a potem ślimaki zjadłem ja, więc yy, tak to się toczy w tym łańcuchu pokarmowym. Ktoś zjada to, ja zjadam potem tamto i to tak się odbywa. Kolejny rządek rzodkiewki, więc rzodkiewy będzie dużo. Dalej, następna skrzynia, proszę Państwa. Znowu mamy sałatę. A sałatę już używasz, yy, czy nie jeszcze? Sałatę już używamy, tak jak właśnie powiedziałem. Tu mamy cebulę, która była w wielodoniczkach w domu, najpierw wsadzona. To też był błąd, bo wiele tych cebul yy, po prostu po przeniesieniu na miejsce stałe padło. Nic się z tym nie dało już zrobić. Cebula starsza, cebula świeża. A tu masz co? Koper, yy, czosnek? Yy, ten, szczypiorek, tak?
Mhm. Tak.
Szczypiorek. Tu mam szczypiorek, no. Eee, tu jest co? Co to jest?
Pietruszka naciowa.
Pietruszka naciowa tu jest, jo. Tu jest znowu rzodkiewa.
Kolorowa.
Kolorowa, czyli... A jest, będzie widać?
Będzie.
Mm. O, tu widać, jest biała. Nie wiem, przybliż tak, żeby coś tam było zobaczyć można. Dobra. A tu co? Koniczyna?
Rukola.
<laughs> Rukola kolejna właśnie. Jezu, weź mi mów. Tu wiem, że jest por na pewno i wschodzi.
Mhm.
A tu co?
No też pietruszka naciowa.
Aha, dobra, tu i tu, faktycznie to samo. Podobne. I tych mrówek trochę tu jest, trzeba będzie coś z tym zrobić za chwilę. Następne pudełko, proszę Państwa. Tu mamy sałatę, zacznę od tego, co, co wiem.
Sałatę bezbłędnie rozpoznajesz już.
Sałata Yy, od razu wiedziałem, że to sałata. Tu jest sałata z marchewką, tak?
Tak.
Pomieszana dlatego, że sałata pójdzie pierwsza, przepraszam, do konsumpcji, więc, więc tak to będzie. Tu jest marchewka, tu jest marchewka, tu jest też marchewka, tu i tu.
Mhm.
Yy, a tu co masz?
Pietruszka słabo wschodząca.
Dlaczego?
Nie, korzeniowa.
A czemu tak słabo schodzi? A tu są ślady, te ślady dwa, to są właśnie po tym osobniku, który tam przebywa w tym kojcu.
Bo jak widać, pies ją troszkę.
A tu co jest?
Też marchewka.
A tu co jest w pośrodku, co jeszcze nie wzeszło?
Yy, szczypiorek.
Tu jest szczypiorek, którego, którego jeszcze nie widać. Ale to nic, to będzie. Pogoda jest taka beznadziejna. W zeszłym roku o tej porze kto by sobie pomyślał, tu mamy ten ośrodek wczasowy obok, jezioro jedno, jezioro drugie. Dzieciaki się o tej porze kąpały w jeziorze już nawet, dosłownie. A teraz co jest? Masakra. Dalej. Kolejne pudełko. Tu jest tak. Kilka cebulek. Do tego kapusta. Tu jest, tak jak to widać, to tu jest pekińska. Cztery kapusty pekińskie. To wiem, bo się codziennie o to pytam. Yy, Ta mi podpada na czerwoną, ta na zieloną. Może się mylę. Tak jak mówię, ja yy, nie, nie byłem wybitnym uczniem <laughs> w tej szkole ogrodniczej. Yy, Kolejna rzecz. Co tutaj jest? Też kapusta. Aha, to była twoja wsadzona. Tu jest seler. Naciowy? Nie.
No on jest korzeniowy, ale będzie na natkę.
To jest korzeniowy seler, który będzie na natkę. Yy, tam co jeszcze masz dalej?
Takie resztki.
Kapusta też jest. A tam co masz wsadzone coś? Nie? Siane?
No co dla syna było siewane.
A, kalarepa. A ona wschodzi już. Gdzie ona jest? To jest ta pierwsza? To?
No, to jest cały rząd.
O, tu jest jedna kalarepa. Pokaż, przybliż. Pokaż, pokazałaś jak weszło. To jest kolejna kalarepa, która już wschodzi, bo nasz Wiktor lubi kalarepę. Wiktor w ogóle wszystko lubi. Podejdźmy dalej. Tu jest taki pomysł na donicę z Big Baga.
Mhm.
Big Bag to są te wielkie worki, które są, jeden został podzielony na trzy. Weź przeleć po tych trzech, może pokaż, czy to są trzy. I też fajna rzecz. Zrobione na tej samej zasadzie, czyli agrowłóknina na dół, do tego przyszła ziemia, tylko tak jak
Za szybko wsadziłeś cukinię po prostu i zmarzła.
za szybko wsadziłaś cukinię i przy tej pogodzie, która właśnie była, czyli dziś było dwa stopnie rano, a wczoraj było nawet tak, że trzeba było skrobać szyby. Kochani moi, co to za pogoda, daj to spokój. No i tak się stało. I to też niczego nie będzie, bo to jest widać.
Mhm. Ale obok są wsiane. Wzejdą, będą później.
Ale Heniek ze swoim haremem na pewno nie się ucieszy. Tu kolejna ta właśnie skrzynia z Big Baga, o tu nawet widać agrowłókninę. Tu jest dynia, którą będziesz za chwilę sadziła, tak?
Jest wsiana i będzie jeszcze dosadzona ta.
Ale wiesz, gdzie jej wsiałaś, w którym miejscu?
Wiem.
Wiem.
Koło.
Dobra, jak wiesz, to dobrze, więc e, tu będzie dynia. Kolejna, no właśnie. E, dalej, chodź dalej. Tu mamy trzecią właśnie skrzynię, która jeszcze jest nieprzygotowana, bo tu będzie Arbuz.
O, brawo.
Dobrze powiedziałem?
No.
Haha, arbuz tu będzie, wiedziałem. I tak, tu przyszło trochę trawy, trochę jakichś kijów, jakichś krzaków, yy, jakieś skorupki z tych jajek od tego haremu, który tam jest. Więc yy, jedna... Nie pokazuj teraz, to jest cenzurowane sceny. Heniek właśnie dopadł jedną osobę, yy, tą, yy, swoją tą, jedną ze swoich partnerek. Dalej. Co taką minę zrobiłaś?
Jaką minę? Jedź.
No ale zrobiłaś taką minę. Ja powiedziałem o kogucie. No co, no tak było, no dobrze nie pokazałaś, bo by nam zdjęli film z YouTube'a. <laughs> O, ziemiankę widać za płotem. Ziemiankę zresztą widzieliście. Tam był ten słynny nietoperz Dracula. Pewnie nie wiem, czy jest teraz, czy go nie ma, nie będę tam szedł. Tu mamy porzeczkę czerwoną. Trzeba było ją tak obtoczyć i, i tak chociaż na razie zrobić, dlatego że tu mamy też agres, na który prawie najechałem kosiarką. Bo tu teraz za chwilę będę...
No nie prawie, bo go obrechałeś całego.
No troszkę tylko, no to jest to prawie wcale. Kapeczkę tam tylko. E, no ta jedna faktycznie, troszkę obdarta i troszkę zeszło, ale to... Idziemy dalej. Pochwalę się teraz jeszcze truskaweczkami moimi. Truskawki były wsadzone na zimę. I mam zrobione też to na zasadzie takiej, ale planuję wam, planuję jeszcze coś zrobić, wam pokażę potem. To jest pomysł y, y, mojej żony, która właśnie trzyma mój telefon. I tu mam te truskaweczki. Widać, że są, były pryskane miedzianem. Te zielone ślady na y, tej... To jest agrowłóknina? Chyba nie, nie?
Agrotkanina.
Agrotkanina właśnie. Y, no to tak to wygląda. Kilka kwiatów nawet przemarzło, dzisiaj je oberwałem. A poznać można po tym, że są przemarznięte, że jak jest ten cały płatek, to jest czarny w środku. No i takie kwiatki były, bo było zimno. Skrzynia ma osiemdziesiąt centymetrów, tak jak ta y, agrotkanina i pięć metrów długa jest, czyli pięć na osiemdziesiąt. Te dołki do tych, te, te dziurki wypalone w tej agrotkaninie już były. Można taką tkaninę sobie kupić. To tutaj co mam, to jest od elewacji, gdzie styropian się tym przyczepia, tu się wierci i, i to nam fajnie mocuje tą agrotkaninę właśnie do podłoża, żeby nam nie podwiewało. Wydaje mi się, że te właśnie truskaweczki, kilka tych truskawek będzie, ale to jest pierwszy rok, gdzie po prostu to jest taki rok najgorszy. Yy, tu są trzy odmiany, tylko teraz tak, po dziesięć od tamtej pory zaczynałem. Kupowaliśmy trzydzieści sztuk, czyli po dziesięć z każdej odmiany i niektóre były w tych, bo były w wielodoniczkach, były po dwie na przykład, to je rozdzieliłem, więc tutaj mamy ogólnie trzydzieści trzy sztuki wsadzone, ale teraz Wam powiem tak, jest gigant, jest honej i trzecia odmiana, to Wam teraz nie powiem, bo wyrzuciłem te karteczki i nie wiem jaka jest, a rozdzielone też były, więc tu jeszcze można by w sumie jakieś jedno, a chodź pokaż kwiatka, bo tu, patrz, zobacz.
Tu już się robi truskawa, proszę bardzo. O, to jest na tej, nie wiem jakiej gigant, no to, to te właśnie truskawki mają dobrą opinię, są wielkie i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego warzywniczka mamy tu drzewka. Drzewek jest dziewięć plus borówki. Borówki to za chwilę Wam coś pokażę, co się z nimi stało przez te właśnie chłodne noce i poranki. Tu jest jabłoń lobo. I ta jabłoń lobo musiałem zlecić pryskanie yy, gnojówką z pokrzyw, nie? Pryskałaś? Tak, ale chodź pokaż, jak coś się z tym liściem tutaj dzieje. Wydaje mi się, że już coś zaczynało. Widać? Widać. Jak nie widać, jak widać. Yy, były też na dole, choć jeszcze jedna ważna, istotna rzecz. Jest posmarowane tym takim klejącym specjalnym na to, żeby mrówki się nie dostawały na yy, drzewko. Bo tak mi załatwiły czereśnie w zeszłym roku. Skubane mrówki. Jać. Więc to jest jabłoń lobo. Pierwszy rok, to wiadomo, przyjęły się wszystkie drzewka. Tu jest gruszka. Ta grusza to jest konferencja. I wiecie co? Przez moment myślałem, że coś się z nią dzieje tutaj, bo te liście tak są skręcone, ale te też tak były i one się potem rozwijają już tak normalnie, więc widocznie ta grusza tak ma. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie w komentarzach, ale wydaje mi się, że tak to jest. Tu jest czereśnia Tamara. Czereśnia Tamara, yy, ona jedna i tam jest jeszcze jedna Tamara, to za chwilę zobaczycie. Ona jest taka właśnie, jakby to powiedzieć, uważam, że na podwórku mamy lepsze. Na podwórko za chwilę przejdziemy jeszcze, ale najpierw tutaj yy, pokażę Wam tamte tamary, które mam, więc tam jest bajunia. Czereśnia Tamara. Ona nie ma akurat owoców w tym roku. Następna rzecz, yy, śliwa dąbrowicka. Zobacz, ile przyrostów już ma, chodź. Mimo tej pogody, pokaż przyrosty już. Zobacz, jakie gałązki. Puściła takie gałązki ładne już. Już jest tyle. I nawet, proszę bardzo, jeden, a czy nie wiadomo, czy będą owoce z tego. Yy, zaraz Ci powiem, czy będą. Nie wiem. No jeszcze na razie nie widać. Więc nawet ma pięć kwiatów. Te dwie, czyli ta i tamta, to są wiśnie łutówki. Ta ma kwiaty. Będzie miała kwiaty, bo jeszcze się nie rozwinęły. Yy. I też wszystkie te drzewka są posmarowane. Zobacz, ile tych owadów jest przyklejanych do, do tych, tych mrówek. I nie tylko mrówek, bo jakieś... Tam jest nasz kotek po prawej stronie. Pokaż tego cwaniaczka, który próbuje.
Pokazałam już wcześniej.
Pokazałeś kota? A dlaczego pokazałaś bez mojej zgody?
Mhm. Nie mów, nie mów operatorowi, co ma robić.
Dlaczego nie pokazałaś, dlaczego pokazałaś bez mojej zgody? Ja nie wiem w ogóle.
Przysięgałaś przecież mi przysięgać. <laughs> Łutówka, no to taka sama jak tamta. Dobra, borówki na koniec. E, tu może. Kolejna tamara, czyli po przekątnej. E, drzewka są od siebie oddalone, tak jest pięć metrów. Pokaż mi. pięć metrów, a tak jest cztery metry. Więc uważam, że to jest odstęp odpowiedni. Tamarka. I tu mamy, to jest morelo śliwa. Ona ma super opinię. Na tej się przykleiło najwięcej tego robactwa normalnie. Tyle tego jest, że aż strach się bać. Yy, I to, ani to morela, ani to śliwa, więc nazywa się morelo śliwa. Tu jest kilka takich pędów, tak jak ten na przykład, czy ten. Potem się je obetnie. Na tą chwilę nie będę jakoś tam, nie wiadomo jak bardzo w to ingerował. Ważne, że się przyjęła i to jest najlepsze. Tu jest czereśnia ukraińska. I teraz tak, ta czereśnia ukraińska nie podoba mi się za bardzo, jak ona... Tu jest ogólnie słoneczne miejsce, ale wydaje mi się, że też dostała po dupie, jak to się mówi, przez tą temperaturę, bo te wszystkie pąki... No ta mara pięknie rośnie, tak jak było widać, a to tak nie za bardzo. Te tutaj boczne gałązki, ta ładnie, ta ładnie. Za chwilę będzie trzeba je pryskać już na mszycę, bo... Ale to dopiero po tym, jak te tamary i te ogólnie czereśnie, które mamy na podwórku, zawiążą się już owoce, dlatego żeby nie pryskać przed zapyleniem, bo jak popryskamy na mszycę przed zapyleniem, to taka pszczoła podleci i potem takiego kręćka dostaje i jest koniec. Co mnie popędzasz? No znowu, no pokaż, pokaż swój cień, jak, jak ty to robisz. Ręką ma, chodź, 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 chodź. E, tu jest e, dwa krzaczki e, borówki. Liście porobiły się czerwone właśnie od, patrz, mrówka. Trzeba będzie też, a tego nie, nie malowałem tym, e, tym właśnie e, od mrówek. I teraz tak, tu jest torf litewski i ten, tu jest wykorytowane i agrowłóknina, agrowłóknina, tak, nie tkanina, tylko włóknina, przyszła na tym, na tych bokach w tym rowku, wywinięta do góry i też tu jest y, przyczepiona. Ja tu mam, żeby to pokazać. Gdzie mam tu, kurczę? Inaczej, tu widać, o. Tym jest poprzyczepiona, żeby jej nie podwijało, e, bo borówki lubią. Heniek zapiął? Heniek, poczekaj. Zaraz na ciebie przyjdzie kolej. Ty już zresztą byłeś pokazany. I te boróweczki, tu jest odmiana Chandler. Patrz go. Pokaż Henka, jak. Co on tam od, odpieprza. A tam jest, tu jest Chandler i Patriot. Dwa krzaczki, tylko tak po prostu porządnie zakwaszone. Tu jest... Heniek, daj spokój.
Gadaj.
Marta, no gadam cały czas, a tymi oczami przewracasz, no co ja robię, no kurczę. I te właśnie, zobaczymy, co z tego będzie, bo te rosną lepiej niż tamte. Tu jest jeszcze taka rolka, to jest szpula z budowy. Na tym była taka lina stalowa. W tej Na tej szpuli będzie tak, że ona będzie leżała na płasko. Tu jest taki otwór. Te dwie deski będą wyrzucone i zrobimy taką donicę, taką ładną donicę inną, wyłożoną agrowłókniną, w której będą poziomki, proszę Państwa. Ale to za chwilę, jeszcze nie teraz. Tu jest woda deszczowa. I ta woda deszczowa jest najlepsza, na przykład jak robimy opryski, gdyż ponieważ jak na przykład miedzian jest, czy coś, to po zmieszaniu ten miedzian działa, a jak damy takiej kranowy z chlorem, z wszystkim i tak dalej, no to się możemy to sobie do rowu wylać, bo to nam nie sprawi tego, co ma yy, sprawić. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o nasz ogródek. Fajne miejsce, tam jest ten zakątek zwierząt, proszę bardzo. No Gifciu niech sobie jeszcze poleży trochę, widzę, że mu tam nie przeszkadza nasz kurnik Henka, yy, więc yy, to już widzieliście. Aha, winogrona może jeszcze pokażemy, co? To chodź. Chodź. Tak. Tu jest ładnie drzewo jeszcze, jeszcze nie ten. Tu, to, to drzewo, które tu jest, poczekaj, ja stanę koło tego drzewa naszego. Takie wielkie drzewo. To jest jakiś wiąz czy coś, nie wiem ile on ma lat, ale trochę ma. Sądząc po tym, jak yy, jest olbrzymie. Winogron. Tu jest winogron. Jajko jakieś jest? Patrz ty, siedziała kura, wygnałem. O, kurde. Heniek, a to by się nie pomyliło. Patrz, Heniek się usiadł. Heniek zniesie dwa jajka pewnie. Widziałeś Henka? Tu mamy winogron. Nie wiem jaka to jest odmiana, ale to jest yy, winogron yy, niebieski, czarny. Też popryskany miedzianem. Yy, I teraz jest troszkę tak popuszczona taka pajęczyna, żeby on się tak piął po tym. I po płocie oczywiście. Tam jest jeszcze jeden winogron, to już tam nie będę wchodził przez płot, tylko pokaż. Tam jest przy ścianie na dole jeszcze jeden winogron, tamten jest żółty, więc czarny, żółty. I teraz przenosimy się na podwórze. A więc jesteśmy na podwórzu i teraz zaczniemy może od początku. Zanim tamary, tu jest brzoskwinia. To jest brzoskwinia Red Heaven. I teraz tak, te kwiaty, powiedzmy, że... O, jaki samochód. Jeździ, kurde, ruch jak w Warszawie. E, te właśnie kwiaty są tak rozwinięte na pół gwizdka. No ale nie wiem. Ja nie liczę na to, żeby coś w tym roku było. Ważne, żeby ona się przyjęła, bo brzoskwinia jest bardzo trudnym drzewem do uprawy, tak mi się bynajmniej wydaje, bo tu też koty troszkę załatwiły sprawę. Dlatego, że skubańce podchodzą, wyciągają się i próbowały drapać. Pokaż może, co skubańce porobiły. Zobacz. Widzisz? To koty. Ty mówiłaś też o tym, nie?
Tak.
No. Trzeba będzie albo brzoskwinia, albo koty. No.
Właśnie. Następna rzecz to też brzoskwinia. I to jest U F O. I wam powiem teraz tak. Widzicie zresztą sami, puściła tylko tu, tu, tu i tu na dole. Więc podczas transportu na pewno to było. Te gałązki, które są tu lekko poobcierane na bokach, ta też tutaj, dlatego puściła dołem, no to już sprawiło to, że no strasznie, strasznie czuła jest na takie rzeczy, tak jak widać, e, ta właśnie brzoskwinia. To jest ta, ta płaska właśnie U F O. E, bardzo chcieliśmy mieć to drzewko. Mamy. Mam nadzieję, że coś z tego będzie mimo wszystko, bo coś tam puszcza. Tu jest w tym momencie słońce, potem się zamieni to wszystko, bo cień od domu pada e, właśnie w to miejsce. Tu, tak jak widać, czereśnie. I spójrzcie teraz na to. Ta czereśnia to jest Tamara i ta ostatnia. Ona jest dwa razy szczepiona. Tu i tu. Zobaczcie, jaka jest różnica tylko przez to, że ona rośnie w innej części podwórza i cień bardziej pada na tamtą w późniejszym, w późniejszych godzinach podczas dnia, a ta ma później słońca więcej. I obrodziła <laughs> kwiaty na razie w sumie, a też nie każdy kwiat będzie owocem, ale już się zawiązują. Podejdź tutaj może. Na tym kwiatku widać. Pryskane były miedziane. Yy, tu. Musisz wyostrzyć troszkę. Taki dobry telefon, ja nie wiem. O. Masz szczęście. Dobra. To jest ta brzoskwinka. Brzoskwinka, czereśnia. Yy, ta marka. Pięknie. Ona w zeszłym roku miała tak wielkie owoce, że pięciozłotówka przy tym owocu to wyglądała jak nic. Dalej. Yy, tu jest. Tak z daleka trochę, żeby było widać. To jest czereśnia Vega, która... My tu mieszkamy jedenastego maja. Dziś jest dziewiąty? Za dwa dni mam te urodziny. jedenastego, za dwa dni będzie mijało równo dziesięć lat, jak tu mieszkamy. I ta czereśnia, ta i jeszcze wiele, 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 kilka sztuk więcej było wsadzonych tam z tyłu właśnie, jak jeszcze nie było ogrodzone i załatwiły nam to albo zające, albo sarny. Więc ta czereśnia, yy, ona by była ze dwa albo trzy razy wyższa, ale ja ją pościnałem, tak jak tu widać, w tym miejscu, w tym miejscu i zrobiłem wszystkie gałęzie do dołu. I to jest naprawdę długoletni proces. I tu najlepiej widać, że jednak na lekcjach sadownictwa nie tak do końca ściemiałem w tej szkole, bo wygląda ta czereśnia tak, że nie trzeba będzie się wspinać, bo praktycznie lekko gałąź do dołu i będzie można te owoce zrywać. Oczywiście wymiałkowane, miedzian tu widać sobie płynął. Pływał, bo były tak porządnie zlane tym miedzianem. Z tej czereśni jestem bardzo zadowolony. No normalnie ona w zeszłym roku tak obrodziła, ale wydaje mi się, że się chyba zaczynają kręcić liście. Widzisz to? Tam u góry. O, mszyce może?
Nie wiem. I zobaczcie, co ja tutaj zamyczek zrobiłem. Ta czereśnia od rana ma najwięcej yy, słońca. I teraz tak, yy, jeśli chodzi o zawiązki owoców, jak czereśnie z kwiata już, z kwiat jest zapylony i jest taka mała czereśnia, jak tam właśnie widzieliście na tej pierwszej tamarze, yy, no to jak dostaną porządnej temperatury, po prostu nawet jak są małe, one uschną i nic z tego nie będzie. Od promieni słonecznych. Więc co zrobiłem? Prześcieradło. Nie, to jest agrowłóknina biała, żeby troszkę osłonić, bo tu, chodź pokaż, bo to trzeba pokazać, jak te czereśnie są już, tu jest trochę pozawiązywanych, zobacz. Te są zupełnie inne. W innej części podwórza, znaczy dosłownie piętnaście metrów od siebie, nie? Tylko tyle, że ta ma teraz słońce. Co mnie popychasz? Było widać? Jeszcze raz jej oknij, to będzie widać. I ta czereśnia ma więcej słońca niż ta pierwsza, ale w tym samym czasie były przywiezione, były identyczne. Zobaczcie grubość drzewka. No tamta jest dwa razy taka jak ta. To prawie nic nie waży, więc spokojnie można, uważam, to okryć. Uważam, że zrobiłem dobrze, dlatego żeby uratować jak najwięcej tych właśnie owoców. W zeszłym roku było tak, że tych owoców ta miała tylko cztery i jeszcze mrówki. Oczywiście jest też posmarowane, załatwiły te cztery, więc w jednym dniu było tak, że były ładne, a na drugi dzień do połowy zjedzone. No w sekundzie to załatwiły dosłownie. E, tak jak mówię, pryskane będą jeszcze e, po zawiązaniu się tych właśnie e, owoców. Tak wygląda. W ogóle dzisiaj trzeba trawę ściąć. Tylko później, jak to ta rosa zajdzie, bo w tym momencie to jest jeszcze mokro. E, i, i tak to wygląda. E, po, to koszenia, koszenia trochę będzie, proszę bardzo. Ile tu jest tego wszystkiego, więc tak to wygląda, moi kochani, moi. Ten nasz owocowy raj, owocowo-warzywny raj teraz można powiedzieć. Jaha, to jeszcze nie będzie koniec, bo to później będzie jeszcze tunel foliowy. Tunel foliowy będzie dwa i pół na cztery, więc taki dosyć duży. To jest moja żona, tak jak tu widzicie ten cień. Ona się nie chce pokazać, więc sobie tam odrysujcie, jak tam ktoś chce. Jak...
Nie widać.
Co?
Nie widać.
Czego nie widać?
Nie, nie pokazuję tego.
Czego?
No cienia.
Ale dużo osób chcecie zobaczyć. Kochani, więc teraz tak. Jeśli ten mój obchód, nie wiem, to nie jest tematyka wędzarnicza, bo na tym kanale jest głównie jedzenie, żarcie i w ogóle, ale to nie, w życiu nie chodzi tylko o jedzenie. <laughs> Chodzi o jedzenie, w moim przypadku akurat chodzi. Więc jeśli film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. E, jakiś komentarz może, może wy tam macie jakieś swoje, e, może coś źle powiedziałem. Pewnie tak, ale może nie.
Kto kanału nie subskrybuje, sześćdziesiąt dziewięć procent osób oglądających filmy na tym kanale nie subskrybuje tego kanału, więc zanim zaczniesz oglądać, a czy jak już dojdziesz do tego momentu, to znaczy, że już obejrzałeś prawie, więc <laughs> na początku powinienem to zrobić. Zasubskrybuj, co ci szkodzi? Niech się rozwija to wszystko. Dzwoneczek gdzieś wam się pojawi, też go naciśnijcie, to będziecie informowani o wszystkich nowościach na tym kanale. I teraz tak, jeszcze jedna istotna rzecz. Jeśli doszedłeś, doszedłeś, doszłaś do tego momentu filmu, to teraz tak, jeszcze chcę zrobić coś takiego jak Q and A, czyli pytania do mnie. W tematyce wędzarniczej, może warzywniczej, ogrodniczej, nie wiem. Zadawajcie pytania w komentarzach, ja sobie potem te pytania z wydrukuję, skseruję. Siądę sobie przed tym telefonikiem i postaram się na nie odpowiedzieć. To chyba tyle. Aha, zapraszam na grupę na Facebooka Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Standardowo ogłoszenia parafialne, bo bez tego ani rusz. To chyba tyle. Wszystkiego dobrego w tym słonecznym dniu. Przede wszystkim zdrowia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.